Hej jau, to nie będzie kolejne chore, hopszungowe gówno, w którym koleś z jarzeniówką będzie wam pierdolił, jaki jest zajebisty, a wy nie. Bo wy wiecie, dobrze wiecie, znamy się nie od dziś, że jestem zajebisty. I wiecie to, doceniacie to. A wiecie czemu? Bo ja mógłbym wam mówić jakieś tenże kurwa, ale ja mówię po prostu do każdego z was, bo każdego z was kocham i szanuję. Jak rodzinę. Razem tworzymy coś wielkiego. Ja mówię po prostu jak jest. Szczerze, bez jakiegoś tam pierdolenia, udawania, co to nie ja. Po prostu jestem zajebisty. Wiem o tym. Byłem taki od zawsze. I dlatego chciałbym, żebyście wy też mogli być. Żebyście mogli czuć tę swobodę wyrażenia siebie. Żebyście mogli balansować na granicy szaleństwa, geniuszu i histerii. Kocham was. Robię to dla was. To dla was jestem zajebisty.